Siema, jesteśmy w Gdańsku z rodziną, tu oczywiście ledwo przyjechali już do KFC. A tu chciałem wam tylko nagrać, zobaczcie, remontowany dworzec w Gdańsku. To tak nie będzie widać, ale bo to jest telefon, wiadomo, kamerka do selfie, ale tak to wygląda na żywo pięknie. Zaraz wam nagram z drugiej. Z drugiej trochę lepiej będzie widać, o, ale pięknie to wygląda. Kurczę, ten dworzec jest chyba jeden z ładniejszych, jakie człowiek może zobaczyć, tak mi się wydaje bynajmniej. Chociaż widziałem na południu Polski, tego też są ładne. Super. O i proszę, jedzie pies. <laughs> Kurde. Co to jest za ten? Co to jest za pomnik? Nie, to jest chyba jakiś Bonaparte chyba. Kto to jest? Bonaparte? <laughs> O, tam jest Tadeusz Baron. To zrobił chyba w 1897, tak? Chyba. Tu macie jakieś ten. Co tu jest napisane, to nie wiem. A, różne walki. Różnych. Ale kurczę. Jaka jazda. Czekam, no ma tu, proszę. Królowi Janowi III. Szkoda, że to tak z bliska nie będzie widać. Ale pomnik jest super. I o, tam moja familia. Pan powie, jak jest w Gdańsku?
Proszę pana, ja jestem szczerze zbulwersowany obecną sytuacją.
No, tak to wygląda. A tu akurat od zadu strony. Taki kościół jakiś, a tu baszta Jacek. Około 1400 roku tam jest. I zobaczcie na te drzwi. Kurczę, muszę to nagrać. Tu macie baszta Jacek, 1400 około. Ale drzwi mega. Zobaczcie. Kurczę, jakie nity. Wszystko. Jakie stare. Jakie zawiasy. <laughs> Ja pierdziule. I tam idziemy w tamtym kierunku gdzieś dalej. I takie miejsce. Jakie piękne. Ale kurczę, mega. Poodnawiane to wszystko jest. Ja dziękuję. No tutaj widzę już Anno 1605. Ale kurczę, piękny budynek.
Tutaj oczywiście herb Gdańska. Jak widać dwa lwy, dwa krzyże i... Ale mega. Pięknie wyremontowany. Gdzie oni są? Kurczę, gdzie my mamy iść teraz? A tu oni są. O, zobaczcie. Muszę ich uwiecznić, żeby sobie kiedyś za parę lat oglądali na YouTubie.
No.
Szwagierka, odwróć się. Zobaczcie, jak wyglądałaś. No. Później po 60 będziecie oglądać. <laughs> Dobra, my tu gdzieś tu startujemy. To jest wielki kościół. Ja dziękuję. Ale tu dzisiaj jest ludzi w Gdańsku. Od groma normalnie. Jakie fajne klimaty. Szok. I proszę Państwa, cały Gdańsk jest wszędzie remontowany, ale dojście do Neptuna jest. Ja to nie widać z tej strony. Dobra. Dobra, idziemy tam zobaczyć, bo tutaj wejścia nie ma. Normalnie szok. Muszę wam pokazać tą słynną fontannę Neptuna. Proszę. Normalnie to teraz to by może chodził z wykrywaczem. <laughs> Proszę, pięknie. Szok. Ale szok, kurczę, tu dzisiaj ludzi pełno. Dobra, kończymy nagrywanie na razie. Jakie wejście. Jakie wejście. Ha. Super. No, proszę, jaki napis. Wygląda fajnie. I jesteśmy nad Motławą. Tak to wygląda.
Młody gra. Jakie fajne miejsce. O, proszę. Wszędzie, tu wszędzie remont. Zobaczcie, diabelski młyn. Przed chwilą się most zamknął, tam ludzie lecą na zabicie, <laughs> na złamanie karku, jeden przez drugiego. Hurra! <laughs> Wszyscy do Filharmonii Bałtyckiej. Nie, pewnie na ten młyn też. Wyspa Sfinksów tak zwana. A jeszcze kurczę nie nagrałem wam tego sołdka tak zwanego starego. O, tam kawałek widać, o, sołdek ze Szczecina. W Szczecinie zrobiony, znaczy się dawno temu. Teraz jest muzeum. A chyba nie będzie widać. Dobra. A my nie wiem, my się kierujemy tutaj gdzieś za karuzelę, chyba tamtędy gdzieś. Tak, żeby innymi ulicami przejść jeszcze trochę, w tamtym kierunku gdzieś tam. O. Kawałek starych murów. Jeszcze Gdańska. Widać. Tu jakiś pomnik. Nie wiem, co to za pomnik w sumie. Nie? Co to jest? Nie wiem. Taki plac, tu gdzieś jakaś szkoła jest chyba, nie? Czy co? Co? To jest jakaś szkoła? Nie. Gdzie? No. O. <laughs> To wszystko się nagrywa. A tutaj nagrywam teraz bunkier z II wojny światowej. Taki. O. Jakiś, co tam jest napisane? Bunkier klubo kawiarnia, no?
Jo.
Chyba tak? <laughs>
Uważaj.